Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Dzisiaj odcinek na poważnie i to tak totalnie na poważnie, bo często zaczynam swoje materiały, mówiąc, że będzie na poważnie, potem jakieś podśmiechujki wlatują. Tym razem zero podśmiechujek, może troszkę pociśniemy komodorowcom, zero marketingu growego, o którym czasami piszecie w komentarzach, tak jak w materiałach pod Terminatorem albo pod Jamesem Bondem, bo kurde, mimo tylu lat prowadzenia kanału, część widzów dalej nie wie, kiedy ja żartuję, a kiedy nie. I to nawet takie stare wygi jak Piotruś z kanału KRG, pozdrawiam. Także dzisiaj totalnie na poważnie i bohaterem dzisiejszego odcinka jest fantastyczna gierka Worms. Przy czym nie są to Worms, o których teraz pewnie większość z Was pomyślała, nie są te robaczki strzelające się naprzeciwka z różnych broni. Jest to zupełnie inna gierka. Gierka, która jest podobna do Mule, do Kennedy Approach, do Air Support, ale nie w sensie rozgrywki, no bo trudno, żeby jedna gra była podobna do trzech kompletnie różnych gierek, ale podobna w tym sensie, że jeżeli mieliśmy z nią styczność za młodu, to na milion procent, nie na 99,9, na milion procent osoby, które miały ją za młodu, nie wiedziały, o co chodzi. Jak Kennedy Approach albo Mule, to wiem z Waszych komentarzy, można było zatrybić, tam siadając, nie wiem, z bratem, z kumplem i próbując, kombinując, można było zatrybić, dojść do tego bez instrukcji, o co w gierce chodzi, no to nie wierzę, że komuś się udało Wormsy z 83 roku zatrybić i wiedzieć, co tam trzeba robić, bo tam jest po prostu chaos w tej gierce, jak się do niej podchodzi bez instrukcji. Także dzisiaj Wam wytłumaczę z największą przyjemnością, o co w tej gierce chodzi. Pokażę, jak grać i naprawdę zachęcam. Nie jest to gra może, która przyciągnie na tak wiele godzin jak Mule, jak Kennedy Approach. Przyciągnie na jakiś czas, ale warto po prostu zobaczyć. Warto się sprawdzić, czy... Nie chcę Wam wszystkiego powiedzieć, zanim zaczniemy gameplaya. Sprawdzić, czy jesteśmy w stanie przewidywać pewne rzeczy, zapamiętać pewne rzeczy. Warto też podejść do tej gry na zasadzie zastanowić się, jak było trudno napisać algorytm sterujący tą grę, szczególnie, że można tam grać aż w 4 graczy, z czego 3 może być sterowanych. Za dużo wygaduję, za dużo. Dobra, tyle wstępniaka, zapraszam na gameplay Wormsów. Niestety nie będzie kultowego odpalam Atarynę, ponieważ jestem zmuszony zagrać na emulatorze, z tego względu, że wersja gry, 4 właściwie wersje, które są na Atari Online, odpalają się na fizycznym sprzęcie, ale robaki nie rysują ścieżek. Nie wiecie, co to są jeszcze te ścieżki, ale to wam pokażę w czasie gry. Bez rysowania ścieżek to jest niegrywalne. Nie da się, po prostu nie da się, ciężko się w ogóle połapać, muszą być rysowane ścieżki. Według instrukcji można je włączać klawiszem F lub G, włączać, wyłączać, ale to nie działa w tej wersji. Natomiast na Atari Mani jest dobra wersja, która działa na emulatorze, ale znowu się nie odpala na fizycznym sprzęcie, podczas dekompresji po prostu się zawiesza i stoi i się dekompresuje cały czas w kółko. Dobra, mamy logo Elactronic Arts. Tak przy okazji wam powiem, że to jest chyba moje ulubione logo, jeżeli chodzi o deweloperów, o te firmy, które te gierki tworzą. Jest proste, zawiera te literki, które mają być, naprawdę jest świetne. Zmieniło się ono w napis Wormsy ze znakiem Ze znakiem zapytania. Nie wiem, czemu ten znak zapytania ma służyć. To jest takie robaki? Takie coś, nie? I uwaga, pojawił się ekran gry i teraz wyobraźcie sobie za bajtla, odpalacie tam gierkę i po odpaleniu robi się to, co teraz widzicie na ekranie. Zaczynają jeździć jakieś kurde kreseczki. Kreska jasna zielona rysuje ciemne zielone linie, jasna niebieska, ciemne niebieskie. Ekran zaczyna się zapełniać, jakieś numerki na dole zaczynają lecieć i nie, dobrze mi widać? Dobrze mi widać. I kompletnie nie wiadomo, o co chodzi. Jak gierkę odpalamy i zaczynamy tam coś próbować. W ogóle nie gra się joystickiem, gra się spacją i enterem. Do tego też trzeba by było dojść, mając tą gierkę. No, robi się totalny chaos, rozpiździel, nie wiadomo, o co chodzi, ale po to macie mnie w takich odcinkach na poważnie, żebym wam wszystko wytłumaczył. Naciskamy więc start. I teraz tak. Można grać w 4 osoby. Cztery osoby. Czterech zawodników, bo może być albo osoba fizyczna, tak jak ja, jakiś nasz kumpel, a może być sterowany robak przez komputer. I to są te cztery pola na dole. Pierwsze pole jest napisane new, drugie auto, trzecie wild, czwarte jest niewybrane. O co z tym chodzi? Przemieszczamy się w ogóle potem klawiszem select. Przechodzimy sobie po tych polach, żeby wybrać zawodnika, który gra. I teraz tak, new, ja sobie na niego najadę. New to jest gracz, czyli my, zostawiamy. Jedziemy dalej. Auto to jest komputer, ale komputer sterowany algorytmem, który zapewnia komputerowi optymalne ruchy mające na celu jak najlepszą drogę do zwycięstwa, tak to nazwijmy. Dalej mamy wild opcję, to jest algorytm komputera, który wykonuje bardzo chaotyczne i nieprzewidywalne ruchy. Tam musi być jakiś generator losowości. A, ruszę w tą i robak rusza w tą. Na tej zasadzie. Zero myślenia, bardzo to potrafi skomplikować rozgrywkę. A na trzecim, to tutaj selectem się przemieszczamy, optionem sobie wybieramy. I jeszcze jest jedna opcja same. Same, czyli taka sama, to oznacza, że jeżeli zakończymy pierwszą rozgrywkę i ustawimy sobie same, to tak jakbyśmy chcieli grać graczem, czyli nami, ale z bardzo ważną różnicą. Robak, którym będziemy sterować, jest nauczony rzeczy z pierwszej rozgrywki, bo tutaj najważniejsze w tej grze jest uczenie robaka. Zaraz Wam to pokażę. Ja na razie powybieram tutaj wszędzie te cztery kreseczki. To oznacza, że nikt tu nie będzie grał. Puścimy grę po prostu na jednego zawodnika, żebym Wam wytłumaczył zasady, a potem sobie puścimy ja versus komputer. Pokażę Wam też, jak wygląda potem rozgrywka z czterech zawodników, trzech komputerów, ale to już jest chaos, to już te nasze logiczne myślenie, uczenie robaka już jest ciężko wprowadzić w życie, bo jest po prostu burdel na ekranie. Dobra, naciskamy start i teraz tak. Nasz ekran gry, to tak się troszeczkę do Was teraz obrócę. Nasz ekran gry to są trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest na dole, będzie tam punktacja i który zawodnik rusza, to jest tymi kolorowymi kreseczkami podkreślone. Druga rzecz to jest nasz robak, to jest ta migająca kreska, a trzeci to jest pole wypełnione tymi kropeczkami. Naszym zadaniem jest zdobycie punktu. Żeby zdobyć punkt, musimy zdobyć pole, czyli tą kropeczkę. A żeby zdobyć tą kropeczkę, musimy wyprowadzić od niej 6 ścieżek. Tak jak się w Settlersach ścieżki budowało od punktu do punktu, tutaj musi być tak samo, tylko z jednej kropeczki musi wyjść 6 ścieżek, żeby utworzyło to nasz punkt, który będzie naszą własnością, miejsce.
To wiecie, o co chodzi. Że będzie nasze, że będzie po prostu nasze. Oczywiście nie jest to łatwe i zaraz wam to wytłumaczę. I teraz tak. Naszym robakiem możemy się poruszać w 6 kierunkach. Zmieniamy kierunek. Nie wiem, czy już mówiłem, nie gra się joystickiem, tylko spacją i returnem. Spacją sobie zmieniamy kierunek, który może iść. Jak widzicie, tych kierunków jest 6. Jest w prawo, dół prawo, dół lewo, lewo, lewo góra, prawo góra. I enterem zatwierdzamy dany kierunek ruchu. No i teraz uczcie się, jak się uczy robak. Naciskamy return. Znaczy ja enter naciskam, bo to emulator, ale naciskamy return. Robak ruszył w prawo, narysował linię. Właśnie tej linii nie ma w tych wersjach, które są na Atari Online, a to jest najważniejsze. To się robi po prostu czarne tam. Nie ma. Musi być linia, musi być linia. Zrobiła się linia. No i co to oznacza? Że nasz robak wie, bo on jest na razie taki, nasz robak jest na razie takim komodorowcem. Nic nie trybi, nic nie trybi. Musimy go dopiero nauczyć. No i już ruszył w prawo. I teraz co się stanie? Jeszcze jest jedna ważna rzecz. Teraz kolejne ruchy możemy wykonać już w 5 kierunkach, ponieważ nie możemy chodzić już po wydeptanych, trudno w przypadku robaka mówić, ale no takich, one tak po tej ziemi chodzą, to nie możemy już po takich ścieżkach wyciałowanych chodzić. Czyli zostaje nam 5 możliwych kierunków. I teraz co się stanie? To jest najważniejsza rzecz, teraz się skupcie. Co się stanie, jeżeli nacisnę Enter, czyli wybiorę ruch w prawo? Robak nauczy się, że jeżeli pójdzie w prawo, to następny ruch, który musi wykonać, też jest w prawo. Ja to zaraz zrobię, ale jeszcze Wam wytłumaczę na drugim przykładzie. Jak teraz byśmy wcisnęli return, to robak się nauczy, że po pójściu w prawo idzie się po skosie do góry w prawo i on się zatrzymie, bo nie wie co dalej. Ale jak mu zrobimy taką naukę, że szedł w prawo i jeszcze raz pójdzie w prawo, to on wykonał w prawo i jest nauczony, że jak wykona w prawo, to ma iść w prawo, a że wykonał to w prawo, to pójdzie w prawo. I w praktyce, popatrzcie, narysuje nam całą linię, przejdzie dookoła. I tu jest też bardzo ważna rzecz. Jak wychodzimy z prawej strony ekranu, pojawiamy się z lewej. I tak samo z dołu, z góry i to samo działa po przekątnej. Jeżeli teraz go puszczę po przekątnej, to zrobimy go, nauczymy go kolejnych kroków. Teraz go nauczymy, że idzie w prawo, w dół. Naciskamy return, ale on dalej nie wie, co zrobić. Nie wie, co zrobić. I teraz Wam właśnie pokażę, jak się nauczył dwóch kroków. Nauczył się już iść w dół i nauczył się iść w prawo, pod warunkiem, że wcześniej też szedł w prawo. Więc jak teraz mu nacisnę return, czyli wydam polecenie iść w prawo, to on wie, że kolejnym krokiem po pójściu w prawo jest pójście w prawo. Czyli zacznie nam napierdzielać. Popatrzcie. I napierdziela, rysuje tę linię i wiedział, że jeżeli się skończy możliwość iścia, to ma się obrócić w prawo w dół. Teraz jak mu nacisnę Enter znowu, to on już ma więcej nauki w głowie, bo wie, że tak, że po prawo idzie w prawo, że jak się skończy droga, idzie w dół i teraz się nauczy nowej rzeczy, że jak pójdzie raz w dół, to ma iść w prawo. I teraz popatrzcie, co się stanie. Naciskam return I widzicie? Dobija w dół, w prawo. Leci, dobija w dół, w prawo. I on tak teraz cały ekran zapełni, aż wyjdzie od góry. Dobra, ja mu to przerwę, nacisnę jeszcze raz start. Czyli już wiecie mniej więcej, na czym polega nauka. Teraz Wam pokażę, postaram się pokazać, o co tu chodzi z tymi zdobyciem tych pól. Dajemy mu dwa razy return, żeby poszedł sobie w prawo. Postaram się zrobić taki ruch, żeby właśnie utworzyć pole. Popatrzcie. Wydałem mu polecenie, że po skosie w prawo ma dalej iść po skosie w prawo. I szedł tak długo, aż natrafił na blokadę w postaci tej drogi poziomej, ale my mu teraz mu damy, o, w tą stronę, żeby szedł. Popatrzcie. Wcisnę return, nic się nie stało. Znowu możemy wybrać kierunek, ale jak jeszcze raz wybiorę ten sam kierunek, to on będzie wiedział, że po skosie w lewo ma dalej iść po skosie w lewo. I patrzcie, co się stanie. Leci, napotkał przeszkodę. Ja mu teraz... Kurde, enter wcisłem niepotrzebnie. No nie w tą kierunku. Dobra, ale udało się chyba. No nie udało się, ale się uda. To czekajcie. <laughs> No wiecie, o co chodzi. Czekajcie, teraz mu pójdę mu, bo się klawisze pomyliły, bo chcę właśnie dojść do sytuacji, w której na środku, centralnie popatrzcie teraz na środek. Patrzcie, patrzcie w ogóle teraz, bo to jest klucz. Centralnie punkt środkowy. Mamy już w lewo, w prawo, czyli dwa kierunki. Mamy po skosie, po skosie kolejne dwa kierunki i mamy jeden po skosie w górę, pięć kierunków, czyli od tego punktu odchodzi nam już pięć ścieżek, czyli brakuje nam jednej ścieżki, żeby zagarnąć to pole i teraz tą ścieżkę utworzę. Tylko nie mogą mi się klawisze mylić. Pójdziemy w ten sposób, tak go nauczymy. Teraz nie mogą mi się klawisze pomylić. Teraz go nauczymy w ten sposób. O, i popatrzcie, i teraz zaczęło migać. I zdobyliśmy pola. Ale dlaczego nie zdobyliśmy tylko środkowego, tylko te boczne? Bo te boczne są tymi krawędziami, które no, przerzucają nas na drugą stronę ekranu, więc jeżeli popatrzycie na tej sprawy, na ten, no wiecie, o co chodzi. Ten z prawej strony, on wychodzi w tamtą, ale pojawia się z drugiej strony po prostu. No, już jest wszystko jasne, już jest wszystko jasne. Wiecie, jak się programuje. I teraz naszym zadaniem w grze jest tak przemyśleć na bazie tego, jak robi nasz przeciwnik, czy komputer, czy człowiek, jak zaprogramować jego drogę, żeby jak najszybciej i jak najsprawniej wyprowadzać te 6 ścieżek z każdego punktu i zdobywać punkty. Najlepszą taktyką jest tworzenie nauki na zasadzie takich łamańców. Widzicie? Już go nauczyłem, że jak jest w lewo, to w prawo, jak lewo i on sobie rysuje ścieżkę. I na przykład teraz go możemy, ja wiem, że atarowcy już trybią i teraz go nauczymy czegoś takiego, popatrzcie. Wcisnę return, teraz już samo będzie, nie, jeszcze muszę w drugą stronę. O, i teraz popatrzcie, i chłopak zrobił już takiego i zostaje nam teraz jeszcze te poziome linie robić. I tak musimy analizować tą sytuację i przede wszystkim pamiętać, jakich ruchów go nauczyliśmy, żeby wiedzieć, co on zrobi, jeżeli wybierzemy dany kierunek. I na przykład, dla przykładu, nasz robak jest kompletnie nienauczony, co robić, jeżeli się idzie w prawo, więc jak naciśnimy w prawo, nie zrobi się kompletnie nic. Ale jak mu damy teraz już po skosie w prawo, a on już jest nauczony, co ma zrobić po skosie w prawo, jeżeli dobrze pamiętam, bo tak chaotycznie też, to już zacznie nam napierdzielać znowu tego zygzaka. Uwaga. No jeszcze nie, jeszcze raz mu musimy, no tak ten. O, i teraz już popatrzcie, i teraz już jest nauka kompletna i leci.
No i tak musimy teraz te kierunki dobierać, żeby takie ładne wzorki się robią. I popatrzcie, i teraz już natrafił na taką naukę kompletną, że <laughs> jakie to jest fajne, żeby właśnie te pola wyprowadzać z nich 6 ścieżek. I teraz jeszcze jest jedna ważna rzecz. Jak gramy z komputerem, no to oczywiście on zabiera nam ścieżki, po których już nie możemy chodzić, więc trzeba też tak kombinować, żeby wybrnąć w taką część ekranu swoim algorytmem uczenia naszego robaka, żeby się oddalić od komputera, żeby tam sobie coś ogarniać albo przechwytywać to, co już komputer zrobił, żeby się połączyć z jego polami i je przechwycić. Zaraz wam to pokażę. Tutaj widzicie, jak już się wzorki tworzą. No chyba zatrybiliście, o co chodzi, przynajmniej atarowcy. Odpalamy gierkę, odpalamy drugiego gracza, damy go na auto, żeby grał jak najlepiej. Odpalamy i teraz popatrzcie. Mamy naszego robaczka, jest podkreślony new, my zaczynamy, więc naciskam. Ja go nauczę najpierw zygzaczka, czyli polecimy sobie, musimy zapamiętywać, pamiętajcie, czyli pierwszy algorytm zapamiętuję, że dół w prawo i dół w lewo zrobimy, czyli wciskam return i pojawił się komputer. Komputer se ruszył w górę i tam w lewo. On uczy swojego robaka oczywiście inaczej. Ja teraz zrobię tak. On, no nie będę wam mówił, widzicie, co się dzieje. Ja lecę tym algorytmem, którego przed chwilą się uczyliśmy i popatrzcie, co się dzieje. I teraz tak, ja doderzyłem się do trasy komputera, czyli w tym momencie nastąpiło przerwanie działania mojego robaka, ponieważ napotkał, jego algorytm mówił mu, że musi iść w lewo, w dół, ale tam już jest ścieżka komputera, czyli komputer przerwał nasz algorytm i musimy teraz wymyślić jakiś następny, musimy jakieś następne działanie zapodać, żeby zbliżać się do ogarnięcia tych właśnie punktów, do zdobycia naszego terytorium. Ja sobie polecę teraz tak, polecę sobie teraz w ten sposób. Komputer tu nas jeszcze blokuje, bo ścieżka się zderzyła. Lecimy tak. Dobra, i teraz popatrzcie, nastąpiło już przejęcie, mieliśmy wolną ścieżkę do prześlizgnięcia się, nastąpiło już przejęcie tych ścieżek komputera. To, ile mamy zdobytych punktów, jest na dole, ale możemy sobie tak wizualnie jeszcze sprawdzić, które pola są nasze, naciskając F jak flashing i uwaga, i popatrzcie. I to są 4 migające komputera i 2 nasze. To są już pola zajęte, potem już nie będziemy chodzić i to są już zdobyte punkty. No i teraz musimy tak kombinować, żeby resztę planszy tak zapełnić naszymi polami, żebyśmy mieli po prostu więcej, więcej punktów, no i wygrali z tym komputerem. No i teraz tak na logikę. Komputer zostawił wolną ścieżkę tutaj po skosie po dole. Ja się postaram tam wlecieć, czyli wciskam return, teraz się obrócę tu i polecimy tędy w dół. Kumacie? Poleci mi jedno w dół, dam jeszcze raz i teraz już pociągnie go algorytm prawdopodobnie, jak mi komputer nie pokrzyżuje planów. Dobra, algorytm pociągnął, lecimy. Tam się zatrzymał, bo znowu natrafił na komputera. Ja sobie wciskam F, <laughs> jesteśmy już w niezłej dupie. To się inaczej gra, jak się gra samemu i się nie gapicie, bo to można wszystko przemyśleć. Dobra, to i tak będziecie pisać, że lamię nawet w takie gierki, to po prostu teraz, bez migania. Damy teraz mu tak na pałę, żeby troszeczkę działał i zobaczymy, co się podzieje. Damy mu teraz, żeby poleciał tutaj. Zdobyliśmy punkcik. Teraz damy mu tutaj też zdobyliśmy.
Ja troszeczkę myślę, bo już to grałem, więc już mamy 7-7, już wyrównałem. Teraz ja bym chciał się połączyć z tą linią, która leci w dół, czyli ja bym to zapodał w ten sposób. Punkcik zdobyty, już wygrywamy. Ja teraz za szybko myślę. Wy po prostu tego jeszcze nie czujecie, bo jeszcze nie graliście w gierkę, nie macie z nią doświadczenia, ale wiecie, ja już grałem. Całą przerwę w miejscu innym niż dom. No i teraz czekajcie, ja bym to teraz rozegrał w ten sposób i poszedł tutaj, tu i popatrzcie, jak punkty zdobyte, 11-9, pięknie. Powtarzam, nie tłumaczę już wam, to już musicie sami zakosztować, co się będzie działo, ale znacie już zasadę, wiecie, jak się uczy komputer i jak to potem wykorzystywać. Teraz polecimy tutaj i za chwilkę w drodze powrotnej będziemy mieli punkciki. Widzicie, jak fajnie zatoczyłem, już coraz więcej pól jest naszych. Pięknie, tam już błysło na górze, już mamy 14-10. Teraz polecimy sobie tędy. Pięknie. Im więcej takiej siatki jeszcze niepełnej z sześcioma odnogami sobie utworzymy, tym jest większa szansa, że potem jakimś jednym algorytmem, jakimś jednym przejściem poziomym, pionowym albo po skosie wbijemy się w zapełnianie po prostu wszystkich, wszystkich pól. I właśnie o to chodzi, by to przewidzieć, zobaczyć, jak się sytuacja rozwija. I patrz, no dobra, wygrywa, <laughs> gdzieś tam się wdupcył. Czekaj, F wcisnę, dobra. A, tam nieważne, i tak wygram, nie wygram, to jest, dobra, może się uda, czekajcie. Czekajcie, teraz nie gadam chwilę. Nie gadam chwilę, bo to trzeba się <laughs> Pięknie. Dobra. 22, 25, 23. Rośnie skubańcowi, ale pykniemy go, bo ja już mam piękną siateczkę mam. Teraz muszę jakoś się wbić tak poziomo do przecięcia tego wszystkiego. Jak się wbije poziomo, to on 50 parę punktów ma. No on wpadł na to wcześniej. No ja się chciałem właśnie tak wbić, <laughs> jak się wbił teraz on. Dobra, już nie wygram. Ale kumacie, jak sobie narobimy tą taką siateczkę, te plastry miodu i potem znajdziemy... Tak go nauczymy, żeby na podstawie naszych ruchów nagle ruszył w bok, no to popatrzcie, co się dzieje. <laughs> No zrobił nam rozpierduchę. Oczywiście jak trafimy na moment, w którym nic nie stoi na przeszkodzie, a jemu akurat nie stało poziomo, ponieważ stworzyłem mu taką możliwość tą siatką miodową, no to chłopak doleciał do 178 punktów, mnie rozpierdzielił. Ale kumacie, o co chodzi. Pokażę wam jeszcze na szybko, co się dzieje, jak się gra w czterech. Ustawimy w ogóle na wild, żeby totalnie nieprzewidywalnie robił. Odpalimy jeszcze to, żebyście tylko zobaczyli. Teraz wam puszczę jakiś podkład muzyczny, nie będę nic gadał i zobaczcie, jak ta gierka wygląda już w czterech kolorach, w czterech zawodników i z komputerem. No i zobaczymy, czy mi się uda wygrać. Ja wiem, co już myślicie. A znowu Eliop gada, że będzie milczał i... Nie. Muzykę odpalam.
<laughs> Dobra, już będę gadał. Nie powiedziałem o tym wcześniej, ale możemy znaleźć się w sytuacji, w której, i to ma miejsce przy większej ilości graczy, w której się zablokujemy totalnie. Czyli znajdujemy się w miejscu, znajdziemy się w punkcie, gdzie wszystkie 6 ścieżek jest zajętych przez innych graczy. Przez innych graczy, przez nas i nie możemy się po prostu ruszyć. Jeżeli jesteśmy w centrum, a i wszystkie 6 ścieżek jest wydeptanych, jest niestety koniec. <laughs> No 13, 24, 27, 97, ale nie. Jeszcze teraz w przyspieszonym tempie muszę Wam pokazać, że ogarniam i że wygrywam. Znowu, znowu muzyczka. <laughs> Dobra. Ja już skończyłem, nie mam możliwości ruchu, mam 60 punktów. No teraz jest szansa, że ten zielony mnie jednak pobije. Chyba że go nie, już go przyblokowali. Dobra. Nie, czekajcie, nie kumam, czemu się tam pojawiłem na górze. Coś jest... No nieważne, nieważne, nieważne. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do zagrania w tą gierkę. Naprawdę wymaga sporego pomyślenia, jak już się gra z komputerem. Na początku wymaga pomyślenia, żeby zatrybić, o co chodzi, żeby poznać te wszystkie zasady, myśleć i pamiętać, jak nauczyliśmy robaka się poruszać w każdej sytuacji. Ale jak widzicie, jak się człowiek skupi, jak troszkę czasu poświęci, no to da się tak wszystko tutaj zaplanować, takie ruchy, tak sobie wspomnieć, co nasz robak komodorowiec umie, że da się wygrać z komputerem. Dzisiaj naprawdę każdą jedną partyjkę opykałem, wszystkich i wildów, i automatów. Zachęcam do zagrania. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, hej.